Okej, siema wam wszystkim, ja jestem Slenderfan. No, Slenderfan jestem, a to jest już 18 odcinek z
Unuratu.
serii Zagrajmy w Shadow of the Tomb Raider.
W Paititi nie ma skrzyni.
Wiem.
Muszę dołączyć do Amaru. To, o co walczyłam po śmierci Saidiego, przepadnie.
Ja do tego nie dopuszczę. Chodź, idziemy.
Skończył się czas. Ktoś musi znaleźć skrzynię. Jeśli się nie naładuje słońca i nie stworzy świata od nowa, to koniec.
Mam inną poszlakę. Być może twoje tatuaże, czapla i zaćmienie. Te znaki były wyrzeźbione na ołtarzu, z którego wzięto skrzynię.
Co?
Co one oznaczają?
To jest moje przeznaczenie. Szkarłatny ogień, Chakchel. Ten oznacza moją przeszłość. Symbolizuje Chimchichikę, ostatniego władcę Paititi. Ma grobowiec w górnej dzielnicy.
Zabierzesz mnie tam?
Są w całym grobowcu. Jeśli coś tam jest, to na pewno już dawno by to znaleźli.
Amaru na to nie wpadł. Nie wie nawet, czego ma szukać.
Będzie tam pełno strażników.
I jakoś sobie poradzimy.
To niebezpieczne.
Z pewnością.
Więc nie traćmy czasu. Jak się miewa Etzli?
Jest bezpieczny. Pomógł cię znaleźć. Powinien być już z Uczu.
Okej, dobrze, i gdzie on iść? Aha, tędy. Dobrze, aha. To idziemy. Okej. Wow. Okej, przechodzimy. I mamy. Okej.
Jonah, jestem z Unuratu.
A, dobrze. Etzli chce z nią porozmawiać.
Matko, wysyłamy wsparcie. Mam pomóc Uczu, czy skorzystasz z okazji, żeby zająć więcej terenu?
To ty dowodzisz, kiedy mnie nie ma, Etzli. Zaufaj swoim instynktom.
Leichkalankoele loputzij hachpila wichob.
Wow.
Okej, co mamy zrobić? Aha, musimy jakoś uciec? No i tak, musimy się tam dostać. Okej. Dobrze. Okej. O właśnie. Okej. Jedziemy, jedziemy. Okej, idziemy właśnie. Ten był. Okej, dobrze. Już nie ma. Okej. O. O, co mamy tam wymyśleć? Okej. Okej, tamten nie przyjedziemy chyba że strzelbą. Aha, nie mamy strzelby. Dobra, dobra. Aha, musimy skoczyć i się zaczepić. No dobra. Okej. Dobrze, to może... O! O! Okej, no nie udało się. Ale próbujemy oczywiście jeszcze raz. Okej, o, jestem tu. I co jest? Okej, no jeszcze raz, kolejna próba. O! I kolejna próba. Właśnie. Okej. O! O, udało się. Udało się, dobra. Okej. Fajnie, fajnie. Tylko żeby tego nie zmarnować. Okej. Dobra. O. To było piękne. Wow. To też było dobre. Było dobre.
Okej, a teraz mamy iść tam, dobrze?
Myślisz, że więcej ich nie ma?
Musimy jak najszybciej dostać się do głównej dzielnicy.
Okej.
Prowadź.
Fajnie, fajnie. Oho. No, oczywiście dalej kontynuujemy sobie
Chyba jest po sprawie.
Chodźmy.
ten sam rozdział. Dobrze. Okej, i musimy wejść do tej piramidy. Okej, gdzie ona jest? No to tam. Okej, tu jest, dobrze. Ale jakby to otworzyć? Aha, tak, dobrze, dobrze.
Unuratu! Ech, cholera!
Wow.
Weź ten klucz. Chodź. Chcę ci coś pokazać. Nadchodzi zaćmienie. Kiedy już się zacznie, skrzynia musi zostać otwarta. Skrzynia wystawi mnie na pokusę. Będzie mnie przyciągała, roztoczy fantastyczną wizję, łatwe sposoby na rozwiązywanie problemów. Ale pokaże mi tylko moje najsilniejsze, najgłębsze pragnienia. Całe życie przygotowywałam się, by się temu oprzeć. Amaru nie widział jeszcze skrzyni, ale jej moc już zatruła mu umysł. Paititi i jego mieszkańcy mogą przeżyć tylko dzięki sile naszej woli. Razem.
Więc jeśli Amaru stworzy Paititi na nowo, po swojemu, to tak jakby je zniszczył.
Tak. Zagraża nam wiele rzeczy z zewnątrz, ale ryzyko jest częścią życia. Musimy stawić mu czoło i pozostać wierni sobie.
Skąd wiesz, że oprzesz się tej mocy, kiedy już ją zdobędziesz?
Nie wiem. Ale jeśli mi się to nie uda, szkarłatny ogień poprowadzi mnie i dopilnuje, że dotrzymam słowa.
Musimy iść. Czym jest szkarłatny ogień?
Wow.
To moje przeznaczenie. Ma związek z ofiarą Kukulkana. Gdy szkarłatny ogień dymi, szukaj swego odbicia. To potężna siła, która wykaże
Okej, teraz podążamy za nią.
Czy którekolwiek z tych stworzeń kiedyś tu się przedostało?
Okej, ładnie to naprawdę.
Stworzenia?
One atakują. W jaskiniach w pobliżu Paititi walczyły z żołnierzami Trójcy. A mnie zaatakowały przy ołtarzu, z którego zabrano skrzynię.
Chodzi ci o Yasil?
Yasil? Były wysokie, szybkie i takie głodne, jakby spanikowane.
Nie nazywałabym ich stworzeniami. Są czymś więcej.
Okej, dobrze. Jesteśmy tutaj. I mamy znowu jakieś przejście. Dobrze. Aha, idziemy teraz tędy.
Co mogło wydarzyć się Yasil?
Jest wiele legend. To było dawno temu. Ale Paititi w dużym stopniu zawdzięcza swoje bezpieczeństwo właśnie im.
Są jego ochroną?
Nie wiem, czy takie są ich zamiary, ale taki jest efekt ich działań.
I nigdy nie atakują samego miasta?
Nie, zawsze ze sobą współpracowaliśmy. Sądzę, że Amaru zamierza publicznie złożyć kogoś w ofierze.
Rebelianta? Powstrzymajmy go.
Nie, nie bez przygotowania i nie bez skrzyni.
O.
Wojownik, który zostanie złożony w ofierze, ponownie umrzeć.
Okej, gdzie ona i co my tu zrobić? Aha, idź tam. Dobrze. Aha, to są nasi wrogowie. Dobrze.
Trzymaj się blisko i rób to samo co ja.
Okej, to fajnie.
Może zwrócić się przeciwko nam.
Okej, i idziemy teraz tu. Aha, bo my jesteśmy... My przecież jesteśmy
Tędy.
zamaskowani. No przecież. Okej.
Chunkinesh, Hochkilich Oltonesh.
Wśród nas są buntownicy, którzy zagrażają naszemu bezpieczeństwu, naszemu istnieniu. Ich przywódczyni, zdrajczyni Unuratu, upadła królowa, jest w moich rękach. Ale nie jest jeszcze za późno, by ją uratować.
O.
Dzisiaj składamy ofiarę Kukulkanowi, modląc się o ochronę w obliczu nadchodzącego zaćmienia.
Chodź. Zobacz, co robi.
Dzięki tej ofierze
O. Dobrze, musimy się przedostać przez ten tłum.
zostanie odkupione, oby jego towarzysze przejrzeli na oczy i dołączyli do nas ponownie.
Okej. No i dobrze. Okej. I co? Aha, idzie, wychodzimy cały czas. Wow.
Amaru mówił, że chce położyć kres przemocy.
Uważa, że pomoże mu to zrealizować jego cel.
Okej. O, okej, dalej przechodzimy. Okej, wow, naprawdę jest tu, naprawdę. Okej, ale już zaraz się wydostaniemy. Mam taką nadzieję, wow. Oni już mordują. To oni są już. Okej.
Wszyscy ci ludzie mu wierzą?
Aha, bo my musimy tam się przedostać.
Boją się.
Okej.
To już niedaleko. Grobowiec jest za tymi drzwiami.
Dobrze. No w sensie do tych drzwi chyba.
Chodź.
Okej, o, już wychodzimy, już wychodzimy. Jeszcze trochę. O, jest.
Niewinne oczy zamrugają o świcie, gdy zniknie słabość.
Oj. I otwierają nam wrota.
Świątynia jest na górze, przy tym posągu. Będę obserwować bramę.
To mi długo nie zajmie. Jonah, zbliżamy się do grobowca władcy.
Jesteśmy przy rzece. Możemy wyciągnąć stamtąd ciebie i Unuratu. Czekam na twój znak.
Okej, musimy teraz do tego grobowca się dostać jakoś. Okej, dobrze, tylko jak możemy to otworzyć? Nie. Okej, aha, co mamy coś? Dobrze, okej. Aha, możemy, nie wiem, tu zamknięte jest. Aha, tędy się wychodzi. Okej, aha, my musimy jakoś się tam dostać. Tylko jak? Aha, dobrze, już wiem, bo tu chyba mamy przejście, tak? Chyba tak. Okej, dobrze. Aha, i tędy możemy sobie wejść. Okej, dobrze.
Mhm. Aha. Aha, i tam musimy... No. Okej, tu musimy skoczyć. Okej, ale możemy zrobić to stąd. Mhm. O. Ach nie, nie mogę, muszę być na lądzie. Okej, dobrze. Mhm. Okej, nie wyjdę stąd. O, może, o właśnie. Okej, udało się. No i trzeba... O, udało się. Okej. Tylko żeby nie spaść. O. Okej. O, okej. Dobrze. Okej, dobrze jest. Idziemy chyba tędy teraz. Okej, aha, tu muszę skoczyć. Okej. Dobrze. O, pięknie. Udało się.
Dobrze, teraz tylko wejść.
Oho. Oho. No i co teraz? O, to jest pytanie. No właśnie. Aha! Okej, dobra, kurde, nie. Nie, nie udało się. Dobrze, może ja zrobię cięcie i zaraz do was wracam. Okej, jestem i zaczynamy teraz
Lara, gdzie jesteś?
Grobowiec władcy. Prawie mam to, czego potrzebujemy.
misję pod tytułem Ostatni Władca.
Będziemy gotowi.
Okej, idziemy teraz tędy. O właśnie, okej. No i dokąd? Aha, muszę iść tędy. Spoko. No.
Grobowiec ostatniego władcy. Sekta musiała zapuścić tu korzenie. Dobra, to zaćmienie i czapla. Co przegapiłam?
Zaraz. Lopez to zostawił? Serce węża jest w pucharze. Serce węża jest w pucharze.
Tutaj!
Nie!
Tu dowódca Rourke.
Ojeju.
Chłopaki, mamy poszlakę. Wysłać grupę po Croft.
Unuratu! Nie.
Przekaż go Etzliemu. Jest prawowitym następcą. Musi prowadzić Paititi. On jest młody, ale silny. Jego dusza jest równie szlachetna, co krew.
Nie odchodź, mów ciągle do mnie.
Ta skrzynia będzie cię kusiła. Nie ulegnij. Sami tworzymy przeznaczenie.
Nie zawiodę cię.
Mhm.
To ones, ty myślisz?
Okej, dobrze, musimy jakoś ich pokonać. Niestety, no, przykra sytuacja się zdarzyła. Okej, o. Okej, dobrze. O, musi podejść. Okej, dobrze. Ojeju. Wow. O kurde, dawaj, strzelaj go. Ach, nie udało się. Okej. Wiecie co? Może jednak w tym miejscu sobie jednak zakończę odcinek. A więc co? W następnym odcinku będziemy kontynuować właśnie z tego miejsca. A więc co? Ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.